Tu taka dodatkowa uwaga jeszcze, jeśli chodzi o wykresy sił tnących i momentów gnących. Otóż, jeżeli do belki przyłożona jest siła skupiona, to na wykresie sił tnących widać skok o wartość tej siły skupionej w kierunku działania owej siły. Siłą skupioną nie ma znaczenia, czy nazwiemy siłę czynną czy bierną, zasada dotyczy obu tych wielkości, dotyczy sił zewnętrznych. Więc proszę zobaczyć, z lewej strony mamy przyłożoną reakcję RAY i ona jest zorientowana do góry. Ta reakcja RAY wynosi 13 ósmych. To tutaj mamy skok w kierunku o tutaj tej reakcji do góry. Widzą Państwo? <clears throat> Wartość siły tnącej. Potem mamy obciążenie ciągłe, które stopniowo pomniejsza siłę tnącą. I kolejna siła tnąca to jest RBY i ona jest zorientowana do góry. Jak spojrzymy sobie na koniec naszej belki, to tu mamy właśnie tę siłę, tę reakcję i ona jest zorientowana do góry i zamyka nam do zera ten wykres. To jest ta nasza reakcja RBY. Tu widać reakcję RAY, a tu widać reakcję RBY. Gdyby była jakaś siła skupiona przyłożona do naszej konstrukcji, no to na wykresie tych sił też byłaby ta siła widoczna. Teraz co z momentami? Mamy również do belki przyłożony moment skupiony. Jeśli popatrzymy sobie na ten drugi przedział, tak, tutaj ten kawałeczek odetniemy, to ten moment skupiony podbija nam belkę do góry, uśmiecha. Zatem na wykresie momentów mamy skok o wartość tego momentu, tu jest ten nasz moment, w kierunku działania tego momentu. Ten moment skupiony M tutaj w równaniu wychodzi, o tu jest widoczny i on jest dodatni, tak? I podbija nam wykres momentów skupionych. W kierunku oczywiście działania tego momentu, tak? Czyli z plusem. O, dziękuję bardzo.